Poćwiczymy pływanie. Te ryby chyba kują. I tak zrobię. Tutaj zostanie portal Mistlands. I Mistlands 2 po prostu zrobię, jak tam pojadę, a wezmę sobie macy z domu. Circling core powinno być tu, albo na środku, albo tu. Albo kurwa. No, albo w ostatniej, którą otworzę też. Bez problemu. No na farmę, no bo muszę trochę dociupać drewna. Jebać loksy! No kurwa, nie do wody jeszcze z tym pedałem. A zniszcz mi kurwa palisadę, to zobaczysz. O! No i się prosisz właśnie. Spadam. Kiedyś tu wrócę. Już bez żadnych złudzeń. Dziś się będzie. Elegancko, jutro też cię może kurwa nie być. Dobra. I teraz tak. Gdzie on tam kurwa? No chodź. Wygląda, jakby sobie dał spokój. Mi wcale nie zależy na tym, żeby go jakoś tam walić. No są. I tak, tu będzie dwójka teraz. Na razie się do domu nie dostanę. Dobra. To ona będzie zgrabniejsza tutaj, nie będę brał tej dużej. Ale ona zwrotna jest, wow. Zajebista. Dawaj, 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 no kurwa, no co to było? No i dawaj.
No, powiem wam, że zbliżam się do czegoś średnio przyjaznego, że tak powiem. Słyszę kroki. I tam lata gjall. Co więcej, napierdala we mnie. Nic nie widzę. Te mistlandsy są popierdolone. Nienawidzę tego w nich. Naprawdę tego w nich kurwa nienawidzę. Potem sobie będę przypominał, co tu było. Póki co chcę uciekać, ale to nie jest kurwa łatwe, naprawdę. O kurwa. No takiej sytuacji nie miałem jeszcze, powiem wam. Nie wiem, co on jest mi w stanie zrobić. Lepiej Fire Resistance od razu bym zapierdolił. Nic nie widzę, no do chuja co to można wsadzić. Nic kurwa nie widać, co to ma być do chuja? Po chuj to kurwa w ogóle wszystko, to całe zwiedzanie, to, co to kurwa ma być? I jeszcze wypuścił jakieś gnidy kurwa na mnie. No wyśmienicie, no kurwa co to jest? Do chuja wafla, powiem wam, że mi to wkurwia po prostu. Bo ja nie wiem kurwa co to ma być, że ja nic nie widzę, ja nic z tego kurwa nie wiem. Mogę kurwa zdechnąć, bo to w ogóle kurwa wstyd się nie należy żaden z tego kurwa powodu. Ja pierdolę, będzie żygał na mnie, Pojebane co się dzieje, widzicie to kurwa. No nic się nie stało, że umarłem, naprawdę, nic. Chociaż jeszcze nie umarłem, kurwa. Kurwa, pomocy, ja pierdolę. Błagam was. Chuj w dupę z tą mgłą. Nic kurwa się nie tykam tu już niczego. Starczą kurwa tu stoję. Ja pierdolę, gjall rozdupcył pół kurwa mapy. Wszystko się pali. Wiecie co ja tu zrobię?
No ward, kurwa, nie mogę tu budować, to jest ward. Patrzcie, coś mi kurwa tutaj. Ja tego gjalla, ja bym z nim walczył normalnie, no ale to kurwa. Jeszcze seeker. Dwa seekery. No proszę państwa, nie jest mi kompletnie wstyd, naprawdę. Chuj w dupę z tą mgłą. Dziękuję bardzo za uwagę. Będę próbował itemki odzyskać. Tak się wybrałem na taką misję. Miałem już, bo skończyło mi się dobre jedzenie. Miałem po prostu zacząć uzupełniać zapasy. Nie wiem, czy ja sobie usunąłem ten znacznik, czy co. Dobra, widzę teraz tam, gdzie ja padłem. W sensie sprawdziłem sobie na nagraniu. Aha, jeszcze jedną rzecz sprawdziłem. Żeby mgły nie było, trzeba zrobić jakieś kurwa pochodnie z wispów. Potem będę to ogarniał. Nie wiem, czy ja tu wykręcę, czy nie. Dobra, widzę zwłoki. Nie wiem, co mam robić, no nic nie widzę. Kurwa. Tu muszę powkładać coś. Co tu pływa? Seeker. Ja nienawidzę tej krainy, kurwa, serio. No siema. Valheim, Hearth and Home. Chciałem wam pokazać Mistlands. Umarłem drugi raz tam, mam tutaj już obie łódki, wszystkie lepsze itemy. Biegam w jakimś gównie.
Nie mam pojęcia, jak się tam kurwa dostać w tym momencie. Mógłbym zrobić tratwę, ale to jest brawurowe strasznie. To jest przejebane, powiem wam, że w tej mgle no, nic nie widać, tam się nie da nic zrobić. Ja nie miałem kurwa o tym pojęcia. Jeżeli odzyskam kiedyś te itemy, to będzie w tym momencie bardzo duży sukces w tej grze. Zebrałem co się dało z najstarszych kurwa swoich domów. Całe kół jakieś kurwa stare. I biegnę wydobywać miedź, którą wydobywałem. Nawet nie wiem ile, 10 godzin temu w grze po raz pierwszy. Bo muszę zrobić sobie łódkę i tak naprawdę jak zrobię tą łódkę, to będę miał taką misję ratunkową, którą muszę zorganizować zajebiście. Na razie nie mam jeszcze takiego pełnego planu. No bo jak już tam się rozpierdolę, to ja już nie wiem. To już chyba... To już mi się nie będzie chciało po prostu, wiecie, bo to będzie za dużo zachodu i ja wtedy zrobię jakąś kurwa nową serię, <laughs> naprawdę. Bo nie dam rady jakby psychicznie. Nigdy w życiu już bym tak nie zrobił teraz. Ale chciałem to zrobić tak na świeżo, nie? Chodzi mi o to, że nigdy już bym tam nie poszedł w tą mgłę, bo to jest niedorzeczne. Ale kurde, biegałem po takich mistlandsach, wam ich nie pokazałem. Tych, które mam odkryte już, gdzie w ogóle tej mgły w zasadzie nie było. Ja nawet nie wiem, czy ja będę miał odporność na mróz, żeby tam wbiec teraz. Nie wiem, czy dobiegnę do domu po prostu. Serio. I jeszcze wilk, kurwa. Ja pierdolę, do tego jeszcze doszło, żebym się wilków bał. Dobra, jestem na drodze oficjalnej. Dobra, you are freezing. Spróbuję tu jednak biec. Tak się przetapia materiały. Przejebane. One tak gasną, widzicie? Bo się właśnie przyduszają. Nie wiem, czy wspominałem o tym, że jest źle zaprojektowane tutaj w domu. Bo się nie spodziewałem, że jest taka mechanika, jak to wszystko projektowałem. Tu sobie chodzi ten dym i się nie dusi, bo idzie tam do komina. A tu... O, właśnie to. Dlatego to się robi bardzo powoli.
Chyba to mam. Będę tam goły leciał, naprawdę. Bo to jedyny sens będzie miało. Ja mam tam podejść na pełnej piździe, zabrać wszystkie itemy. Nie wiem, czy będę miał tam potiony jeszcze, to jest też druga sprawa. Trzymajcie kciuki. Odgłos tych królików też jest nieprzyjemny, o tam gjall. No nie mogę się niczym tu już przejmować teraz, to musi być zrobione po prostu, kurwa, na pełnej. O, i są te kurwy. Nie wiem, których itemów się właśnie dobyłem, że tak powiem. A, teraz mam w ogóle nieskończony ten, bo jestem po śmierci. Petrified Bone. Kurwa, ja nie wiem, co tu się dzieje, no. Spadłem do jakiegoś królika, kurwa, nie wiem, co się dzieje. Najem się czymś lepszym. Ile wlezie. Dobra, mam jakieś lepsze itemy, szanowni państwo.